Wojewoda zachodniopomorski wprowadził zakaz używania materiałów pirotechnicznych rozporządzeniem porządkowym. To rozporządzenie obowiązuje od dnia dzisiejszego, a więc od dnia dwudziestego pierwszego grudnia i będzie trwało do czwartego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Nie wolno używać materiałów pirotechnicznych na terenie całego województwa zachodniopomorskiego z wyłączeniem jedynie Sylwestra i Nowego Roku. A więc materiały pirotechniczne możemy używać trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku i pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Używanie wyrobów pirotechnicznych poza tym okresem zagrożone jest karą grzywny. Ta grzywna może wynieść nawet do pół tysiąca złotych. Musimy pamiętać o podstawowych elementach związanych z bezpieczeństwem używania materiałów pirotechnicznych i to już na etapie zakupu. A więc musimy pamiętać o tym, żeby zakupywać, zakupić materiały pirotechniczne u sprawdzonego sprzedawcy, żeby nie kupować pirotechniki od osób, które nie będziemy mieli pewności, jeżeli chodzi o źródło pochodzenia tych materiałów pirotechnicznych. Każdy materiał pirotechniczny musi mieć polską instrukcję, a więc musimy zapoznać się z tą instrukcją, jak z, danej, z danych materiałów pirotechnicznych należy korzystać. Musi być wskazany producent, jeżeli nie jest to producent na terenie naszego kraju, wówczas musi być wskazany importer, a więc osoba bądź przedsiębiorstwo, które importowało dane materiały pirotechniczne. Pamiętać również należy o tym, że obowiązuje zakaz sprzedaży materiałów pirotechnicznych osobom niepełnoletnim. I zakaz ten no, zagrożony jest karą pozbawienia wolności do lat dwóch, a więc sankcja karna jest tutaj bardzo wysoka. Pamiętajmy o tym, żeby przechowywać w należyty sposób materiały pirotechniczne. Przede wszystkim poza zasięgiem dzieci, tak żeby dzieci i młodzież do lat osiemnastu nie miała do nich dostępu. Pamiętajmy o podstawowych zasadach przy mm, używaniu materiałów pirotechnicznych. Tą pierwszą podstawową zasadą to jest trzeźwość. Spożycie alkoholu bardzo często powoduje, że jesteśmy bardziej odważni i nie oceniamy zagrożenia związanego z materiałem pirotechnicznym. Dlatego też zalecałbym, żeby zawsze z materiałów pirotechnicznych korzystały przede wszystkim osoby trzeźwe. Ponadto pamiętajmy o tym, żeby nie dotykać niewybuchów. Zapominamy bardzo często o tym, że jeżeli materiał nie wypali, podchodzimy do niego, żeby odpalić go ponownie. Jeżeli nie mamy pewności, że taki materiał jest już niewybuchem, zostawmy ten materiał, zaopiekujmy się nim, czy sprzątnijmy go dopiero w następnym dniu, jeżeli będziemy mieli już stuprocentową pewność, że ten materiał pirotechniczny nie wybuchnie, żeby nie było sytuacji, że podchodząc do tego materiału doznamy obrażeń w wyniku jego wybuchu. Nie przekazujmy materiałów pirotechnicznych dzieciom. Dzieci mają bardzo mm, szeroką wyobraźnię, jeżeli chodzi o używanie petard. Bardzo często zdarza się, że babcia, dziadek, mama czy tata daje dziecku bardzo małe, te tak zwane pikolinki. Są to malutkie petardki, które kosztują złotówkę czy kilka złotych w sklepie i wydaje nam się, że one nie stwarzają żadnego zagrożenia. Okazuje się, że fantazja dzieci jest tak rozbudowana, że z takiego niewielkiego materiału pirotechnicznego potrafią zrobić naprawdę bardzo groźne ładunki. Wrzucają petardy do butelek, do muszli klozetowych, koledze do tornistra, do plecaka, do kaptura czy do kieszeni. Wówczas taki materiał no, staje się Istną bombą. Myślę, że łatwo sobie wyobrazić, jak rozpryskuje się butelka na kilkadziesiąt metrów, siejąc odłamki szklane, jakie może spowodować obrażenia.